W ciągu historii Ataku Tytanów są tytani czysto epizodyczni, są też tacy, którzy odciskają niezrównane piętno na historii oraz oczywiście antagoniści, którym poświęcono całe rozdziały tej cudownej historii. Takim antybohaterem była oczywiście Annie Leonhart wraz z mocą swojego czternastometrowego tytana adaptacyjnego. Czemu mówię adaptacyjnego zamiast kobiecego? Przekonasz się o tym już w tym odcinku, ale zanim do niego przejdziemy, pragnę pierwszy raz na tym kanale wspomnieć o zostawieniu subskrypcji i śledzeniu mojej serii o Attack on Titan. Gotowi? No to zaczynajmy. Spośród wszystkich rozdziałów A O T jeden z nich jest zatytułowany następująco. Tytan Kobiecy. Ale czy moc Annie Leonhart jest naprawdę aż tak ważna, jak mogłoby nam się wydawać? Rozpoczniemy od przybliżenia sobie tego, czemu Tytan Kobiecy został przydzielony akurat Annie. Ma to swoje korzenie w wykorzystywaniu jej niesamowitej zwinności i zdolności bojowych. Mało który z pozostałych dziewięciu tytanów jest w stanie ruszać się w nieskrępowany sposób, zmieniać strukturę swojego ciała i jednocześnie walczyć z innymi jak równy z równym. Mare wiedziało, że młoda Annie jest wprawioną wojowniczką. W związku z tym, że potrzebowano kogoś cichego, kto po godzinach będzie badał nie tylko sytuację na wyspie z Reinerem, Marcelem i Bertoldem, ale i zinfiltruje społeczeństwo, to Annie wydawała się idealnym wyborem. Nie tylko nie rzucała się w oczy, ale i w razie krytycznej sytuacji byłaby w stanie na tyle roztropnie wykorzystać swojego tytana, że wyszłaby z tego bez szwanku, co zresztą widzimy w owie Lost Girls. No dobrze, bo ja tu wiecznie o wykorzystaniu jej w inwazji na Paradis. A co ze zdolnościami jej tytana? Pamiętacie, jak na wstępie powiedziałem o jej zdolnościach adaptacyjnych? Jak dowiadujemy się w ostatnim godzinnym odcinku Attack on Titan podczas rozmowy Falco i Gabi z Annie, wiemy już, że ma ona zdolność przejmowania umiejętności innych Titan Shifterów. Właśnie z tej racji nazwałbym ją kameleonem Attack on Titan. Nie tylko najlepiej ze wszystkich maryńskich wojowników zaadaptowała swoją rolę kadeta, ale i była w stanie korzystać z mocy innych, nieznanych jej tytanów. Jak sama powiedziała, karmiono ją przeróżnymi rzeczami. W taki sposób jej potwór stał się czymś na wzór fuzji tytana atakującego, jeśli chodzi o umiejętności w walce, tytana opancerzonego, jeśli chodzi o utwardzanie tkanek, tytana zwierzęcego, jeśli chodzi o częściowe wykorzystanie koordynatu i finalnie tytana obuchowego, jeśli chodzi o tworzenie niezniszczalnego kokonu. W taki sposób młoda Annie oprócz Erena i jego tytana pierwotnego stała się tak naprawdę najbardziej zróżnicowaną nosicielką tej mocy w uniwersum. Widzimy, jak używała utwardzania do takich akcji jak pojedynki jeden na jeden z Erenem, czy też na przykład w momencie, w którym potrzebowała chronić swój kark przed jedynym i niepowtarzalnym Levi'em.
To ona, tak właśnie, ona poprowadziła tytany do murów. Nie był to Bertolt, nie był to Reiner, jak mogliśmy zauważyć przy okazji walki w lesie Wielkich Drzew. Jej krzyk jest w stanie przyciągać inne tytany zupełnie tak, jakby wcześniej miała do czynienia z częścią ciała bądź płynu rdzeniowego Zika. Na deser mamy najlepszy plan B, czyli fuzję energii, za pośrednictwem której powstał kryształ, coś a la Lary Tybur. Zabieg ten pozwala posiadaczowi tej mocy na uniknięcie przesłuchań, co w oczywisty sposób musiało być przecież w arsenale Mare. Dajcie mi znać, jakiego tytana chcielibyście następnego. To był krótki odcinek o Annie i szczerze, to jak na tą porę jedyny na tym materi- na tym kanale. Zobaczymy, czy pojawi się więcej, bo to jest ciekawa postać, ale jednak ostatnio było jej zbyt mało, aby coś o niej nagrywać. No i cóż, słyszymy się już w następnych materiałach. Mówi do Was Huzed, siemaneczko.